Zastanawialiście się kiedyś, co tak naprawdę o was myśli wasz pies? Czy widzi w was tylko tego, kto napełnia jego miskę i wyprowadza go na spacer, czy zajmujecie o wiele ważniejsze miejsce w jego życiu? Dzisiaj pokażę wam 10 niezbitych dowodów na to, że wasz pies uważa was za swoją prawdziwą mamę lub tatę. Uważnie obserwujcie, bo zrozumienie tego języka to klucz do jeszcze silniejszej więzi z waszym najlepszym przyjacielem. Zanim jednak zaczniemy, nie zapomnijcie kliknąć przycisku „Lubię to” i udostępnić ten film znajomemu, który kocha psy. To naprawdę mi pomaga tworzyć kolejne świetne materiały dla was. I zostańcie do końca, ponieważ ostatni znak całkowicie zmieni wasze postrzeganie miłości i lojalności waszego psa. Numer 1. Podążają za tobą wszędzie. Jesteś w salonie, on jest w salonie. Idziesz do kuchni, on idzie do kuchni. Nawet w łazience jest z tobą. Nawet jako dorosłe psy widzą w swoich właścicielach opiekę i przewodnictwo. Jeśli twój pies za tobą podąża, z pewnością kojarzy cię z bezpieczeństwem i poczuciem komfortu. To oznaka zaufania i miłości. Jesteś jego bezpieczną przystanią. Numer 2. Szukają cię w chwilach strachu. Fajerwerki, burza, głośny odkurzacz. Wszyscy wiemy, jak straszne mogą być te sytuacje dla psów, ale zwróćcie uwagę, w tych momentach paniki nie biegają bez celu. Szukają was, szukają schronienia i ochrony. Ten instynkt jest wciąż obecny u naszych domowych pupili. Jeśli wasz pies chowa się za wami, wskakuje wam na kolana lub po prostu trzyma się blisko, to dlatego, że szuka waszej opieki. To wzruszający dowód zaufania, jakim nas darzą. Numer 3. Patrzą ci głęboko w oczy. Zauważyliście kiedyś, jak wasz pies patrzy na was tymi swoimi wielkimi, przenikliwymi oczami? To nie jest zwykłe spojrzenie. Badania pokazują, że zarówno psy, jak i ich właściciele wydzielają oksytocynę, hormon miłości i więzi, kiedy długo patrzą sobie w oczy. To ta sama chemiczna więź, która łączy matki z dziećmi. Więc kiedy następnym razem wasz pies wpatruje się w was tym intensywnym wzrokiem, odwzajemnijcie to. To magiczny moment głębokiego połączenia. Numer 4. To święto, gdy wracasz do domu. Byliście tylko na chwilę przy skrzynce pocztowej, ale dla waszego psa wygląda to tak, jakbyście wrócili z wyprawy na księżyc. Euforia waszego przybycia, świętowanie, skoki, szaleńczo merdający ogon, to wszystko to o wiele więcej niż tylko radość. Psy nie rozumieją czasu tak jak my, ale instynktownie za wami tęsknią. Wasza obecność jest synonimem radości, bezpieczeństwa i pewności, że wszystko jest dobrze na świecie. Więc kiedy następnym razem wasz futrzasty przyjaciel powita was z honorami godnymi króla, pamiętajcie, że jesteście dla niego całym światem. Numer 5. Rozpoznają i reagują na twój ton głosu.
Kiedy mówisz, twój pies słucha. Ale co więcej, rozumie ton, melodię twojego głosu. Są mistrzami w interpretowaniu ludzkich emocji na podstawie naszego głosu, o wiele bardziej niż nam się wydaje. Łagodny, spokojny ton ich uspokaja, podczas gdy krzyk czy złość wprowadza zamęt i niepewność. Badania pokazują, że psy przetwarzają ton naszego głosu podobnie jak ludzie, rozpoznając radość, smutek, a nawet frustrację. To psia komunikacja w najczystszej i najpotężniejszej formie. Numer 6. Jesteś numerem 1. Zawsze. Wyobraź sobie park pełen bawiących się psów, kuszące zapachy i wszystko, co pies kocha. Ale nawet przy tylu rozpraszaczach twój pies woli zostać przy tobie. W naturze szczeniaki nie oddalają się zbytnio od swoich matek. To kwestia przetrwania, nauki i bezpieczeństwa. Kiedy twój pies stawia cię ponad wszystko, mówi ci: jesteś moją bezpieczną przystanią, moim przewodnikiem, moją rodziną. To esencja psiej lojalności, więź, która przetrwa czas i okoliczności. Numer 7. Lustro twoich emocji. Miałeś kiedyś zły dzień i nagle podchodzi twój pies, kładzie głowę na twoich kolanach, jakby wyczuwał twój smutek? Nie lekceważ intuicji psa. Wyczuwają nasze wibracje, mowę ciała, a nawet nasz zapach. Kiedy jesteś szczęśliwy, cieszą się razem z tobą. Kiedy jesteś smutny, oferują ciche pocieszenie i dodatkową porcję czułości. To psia empatia w akcji, wyjątkowy dar, który łączy nas z tymi niesamowitymi stworzeniami. Numer 8. Lizanie z miłości i pocieszenia. Wiele osób myśli, że psy liżą swoich właścicieli tylko po to, by zwrócić na siebie uwagę lub dlatego, że podoba im się słony smak naszej skóry. Ale psie lizanie to o wiele więcej. Szczeniaki liżą swoje matki w poszukiwaniu pożywienia, pocieszenia i wzmocnienia więzi. Kiedy wasz pies was liże, powtarza ten pradawny gest i mówi wam: jesteś moją rodziną, ufam ci, czuję się przy tobie bezpiecznie. To wyraz czystej i szczerej miłości. Numer 9. Prezenty prosto z serca. Jeśli wasz pies przyniósł wam zabawkę, patyk, a nawet znoszony but i położył wam go u stóp, to otrzymaliście wyjątkowy podarunek. Dla nas, ludzi, może się to wydawać dziwne, ale dla psów ofiarowywanie prezentów to sposób na okazanie uczuć i lojalności, a nawet wzmocnienie więzi z przywódcą stada. W naturze dzikie psy przynosiły pożywienie dla swoich szczeniąt oraz chorych lub rannych członków stada. To tak, jakby mówiły: kocham cię, chcę, żebyś był szczęśliwy, chcę się z tobą podzielić moim skarbem. Numer 10. Mowa ciała nigdy nie kłamie.
Oprócz wszystkich znaków, które już widzieliśmy, mowa ciała waszego psa to kompletny słownik do zrozumienia, co do was czuje. Szaleńczo merdający ogon, rozluźnione ciało, te błyszczące oczy pełne szczęścia, to wszystko krzyczy głośniej „kocham cię” niż jakiekolwiek słowa. To uniwersalny język psiej duszy, język, który sprawia, że słowa stają się zbędne i łączy nas od serca do serca. W tym filmie zgłębiliśmy wzruszające oznaki, które świadczą o miłości i lojalności waszego psa do was. Przekonaliśmy się, że o wiele bardziej niż zaspokajanie podstawowych potrzeb, zrozumienie psiego języka, połączenie emocjonalne i sprawiedliwe, pełne miłości przewodnictwo naprawdę wzmacniają tę więź. Pielęgnujcie tę więź, inwestujcie czas w komunikację i wzajemne zrozumienie i cieszcie się każdą chwilą z waszym wiernym towarzyszem, bo w końcu miłość psa to jeden z najczystszych darów, jakie może nam dać życie. Teraz, gdy już wiesz, jak naprawdę postrzega cię twój pies, czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego psy liżą ludzi? Wiele osób zakłada, że to tylko oznaka uczuć, ale prawda jest o wiele bardziej interesująca. Obejrzyj kolejny film. Kiedy pies cię liże, to jest prawdziwy powód. Kliknij w ekran i dalej zgłębiaj niesamowity świat psów.